Mariusz, co tu dużo powiedzieć. Wczoraj drugie miejsce, dzisiaj też drugie miejsce. Ta rywalizacja zaczyna się robić bardzo ciekawa.
Tak, chłopcy przyspieszyli na tych zawodach przeokrutnie. Ale cóż, powiem szczerze, ja wszystko dzisiaj dałem z siebie, praktycznie dwa identyczne czasy na pierwszym i na drugim podjeździe. Więcej na tych zawodach nie dałem rady.
Marcin Bełtowski, 2 minuty 29 sekund. To jest 2 sekundy szybciej niż ty. To jest... Jak szybko trzeba jechać, <laughs> żeby coś takiego wykręcić?
Nie, naprawdę, czas jest mistrzostwo świata, to co Marcin zrobił, naprawdę chylę czoło.
Powiedz mi, po zawodach w Limanowej dalej jesteś na prowadzeniu klasyfikacji generalnej, ale już za tobą stawka zaczyna się bardzo mocno zbliżać.
Tak, bo jednak te dwa drugie miejsca, punkcików trochę uciekło, no ale cóż, walczymy dalej.
Kolejne zawody na Słowacji, w Banowcach. Tam zapowiada się jeszcze większa walka niż tutaj, bo tych samochodów w klasie Open na pewno przybędzie.
Nie, dokładnie, tam będzie już naprawdę hicior. No i cóż, nie możemy się doczekać.